Czasami słyszę pytanie, czy za kilka lat będę kochał dokładnie tak samo jak kiedyś? I kiedy je słyszę, mam sobie jedną myśl. Oby nie. Bo jeśli miałbym kochać dokładnie tak samo jak dawniej, to znaczyłoby, że nic się we mnie nie zmieniło. Że moja miłość została zamrożona w czasie, jak obraz w ramce sprzed lat. A przecież serce to nie jest muzeum. Serce jest rzeką, płynie, zmienia się wraz z nami i wzrasta wraz z nami. Kiedy miałem dwadzieścia lat, kochałem inaczej. Było w tym dużo intensywności, dużo ognia, ale też dużo lęków i masa, masa oczekiwań. Z perspektywy czasu widzę, że tamta miłość była tylko początkiem drogi. Nie była gorsza, po prostu była młodsza, tak jak ja. Dziś kocham jeszcze inaczej, bo i ja jestem innym człowiekiem. I wierzę, że za kilka lat będę kochał jeszcze głębiej i jeszcze mądrzej. Miłość to proces rozwoju. To droga, która prowadzi nas coraz dalej. Psychologia mówi, i kilka razy to podkreślałem przy okazji różnych artykułów, że relacje są lustrem. Druga osoba odbija nam to, co w sobie nosimy. Dlatego w miłości tak często wracają nasze stare rany z dzieciństwa, schematy, a czasem nawet i lęki. Możemy się na nie złościć, oczywiście możemy obwiniać nawet partnera, ale prawdziwy rozwój zaczyna się wtedy, gdy potrafimy zadać sobie pytanie, co ta sytuacja mówi o mnie samym. Z moich doświadczeń wiem, że to nie zawsze jest proste. Były momenty, w którym, w których sam chciałem uciec. Uciec od tej prawdy i zrzucić winę na drugą osobę. Ale im częściej miałem w sobie tę odwagę, żeby spojrzeć w końcu w to lustro, tym mocniej widziałem, że miłość jest cudowną nauczycielką. Uczy mnie cierpliwości, uczy mnie empatii, uczy mnie rozmowy, ale chyba przede wszystkim najbardziej uczy mnie akceptacji siebie.
I tu wchodzimy głębiej, na poziom duszy. Kroniki Akaszy przypominają, że miłość jest naturalnym stanem duszy. Ona zawsze w nas jest. I to nie jest nagroda, to nie jest waluta, nie coś, co ktoś nam daje. To światło, które świeci w każdym z nas. Ale to światło bardzo często bywa zasłonięte przez lęki, przez traumy, przez przekonania. I kiedy je zdejmujemy, tak naprawdę wracamy do siebie. Miłość wtedy zaczyna płynąć naturalnie. I do nas, i od nas. I wtedy przestaje być wspomnieniem. Wspomnieniem z jakiejś dalekiej przeszłości. Staje się doświadczeniem teraźniejszości. Miłość nie ma być taka, jaka kiedyś. Ona ma być taka, jaką jesteśmy gotowi przyjąć teraz. Problem w tym, że to często właśnie przekonania blokują tę miłość. Ile osób nosi w sobie zapis: miłość boli, miłość oznacza cierpienie, nie zasługuję na miłość. Ten program niestety nie zasługuje na miłość jest najczęstszym programem. Tak długo, jak te programy działają w naszej podświadomości, będziemy spotykać podobne doświadczenia. Mówiłem o tym wielokrotnie. I też tego doświadczyłem, bo te programy miałem też w sobie. I nosiłem je przez wiele lat. Nie zasługuję na miłość. Miłość boli, bo przecież są programy, które wynikają nie tylko z dzieciństwa, ale również z nieprzepracowanych relacji, które się zakończyły. Zwłaszcza zakończyły się w trudny sposób. Czy to zdradą, czy to porzuceniem, czy to nagłym odejściem. Albo miłość boli, dlatego że przez lata być może tkwiliśmy w jakichś relacjach, także i rodzinnych, w którym doświadczaliśmy miłości tylko poprzez ból. Theta Healing pokazuje, że można to zmienić. Sam jestem na to niesamowitym dowodem, ponieważ przez wiele lat i głównie na początku, kiedy poznawałem tą metodę, to było właśnie pod tym kątem uzdrowienia siebie.
Wchodząc w głębiej w siebie, można uzdrowić te zapisy i zmienić je na nowe, takie, które wspierają nas w budowaniu relacji. Bo uwierz mi, naprawdę miłość nie musi boleć. Miłość może dawać wolność, radość, a przede wszystkim poczucie bezpieczeństwa. I tu wchodzi psychologia serca. Ona mówi jasno, miłość to nie jest tylko emocja, tak jak my bardzo często myślimy, ale decyzja, którą podejmujesz każdego dnia. Nie tylko wtedy, gdy jest łatwo i pięknie, bo wtedy jest najłatwiej, ale też wtedy, gdy pojawiają się kryzysy, codzienność, zmęczenie. Bo dojrzała miłość, ona nie polega na tym, że partner spełnia wszystkie nasze oczekiwania, że jesteśmy z rodziny królewskiej i siedzimy na tronie. Dojrzała miłość polega na tym, że wybieramy bycie obok, że tworzymy przestrzeń, w której oboje możemy pięknie wzrastać. I wreszcie miłość uzdrawia. Nie tylko psychikę, ale nawet i ciało. Badania pokazują, że osoby, które żyją w zdrowych relacjach, szybciej zdrowieją, mają mocniejszy układ odpornościowy, a nawet żyją dłużej. Ale na poziomie duchowym idzie to jeszcze dalej, bo miłość uzdrawia nasze wewnętrzne rany. To światło, które potrafi stopić lód w sercu. I my dobrze o tym wiemy. To przestrzeń, w której ktoś wreszcie czuje, że jest widziany, że jest przyjęty i przede wszystkim, że jest bezpieczny. I właśnie dlatego wierzę, że miłość nie jest wspomnieniem sprzed lat. Miłość jest żywym i cudownym doświadczeniem. Doświadczeniem, które dojrzewa wraz z nami. Jeśli więc ktoś jeszcze raz zada mi pytanie, czy za kilka lat będziesz kochał tak, jak kiedyś, uśmiechnę się i odpowiem nie. I całe szczęście, że nie. Bo nie chcę wracać do tego, co było. Chcę iść dalej. Chcę kochać głębiej, mocniej, mądrzej oraz przede wszystkim prawdziwiej. Miłość ma się rozwijać, tak jak i ja się rozwijam każdego dnia. Bo w końcu miłość jest drogą, a nie wspomnieniem.
Czy za parę lat będę kochał tak samo? Kochani, zapraszam serdecznie do lektury dzisiejszego artykułu. Jest dostępny na stronie akademia transformacji S P kropka com. Dzisiaj życzę Wam cudownego wieczoru. Kochajcie się więcej. Do jutra. Pa.